Dzień dobry, prezentujemy odmianę KIATHOS, grupa K, grupa ciasteczkowa, specjalistyczna pszenica, wczesna pszenica na cele młynarskie. Wczesność to oprócz cech agrotechnicznych również ważna cecha przy żniwach, przy zbiorze, przy separacji surowca z tej odmiany. Jesteśmy w okolicach Kędzierzyna-Koźla. To jest stanowisko 4A, 4B. Siew tej pszenicy to 15 październik. Bardzo istotną cechą tej odmiany, oprócz takiego mocnego ukierunkowania na cele ciasteczkowe i wysokiego plonu, jest wysoki poziom odporności na większość chorób. Tutaj praktycznie ta pszenica nie ma żadnych dziur, jedynie należy przypilnować na średnim poziomie septoriozę. Zapraszam wszystkich producentów, którzy mają kontakty na cele młynarskie z grupą K. Do zobaczenia.